Dejcie pozōr, bo zaczynōmy drugõ czynść programu Niedziela po naszymu.
Uwaga, uwaga, Niedobczyce. Przy ulicy Janasa mieszka pani Agnieszka Porwoł, kerŏ 26 lutego obchodziła swoje 75. urodziny. Więc ślemy te życzenia. Dziś są twoje urodziny, świętuj je z twoimi ukochanymi. Śmiej się i miej wiele radości. Niech szczęście zawsze w twym sercu gości, byś zawsze pogodną była, z każdego dnia się cieszyła, smutku nie zaznawała i wszystkim dużo, dużo radości dawała. Tego wszystkiego tobie życzą synowie Grzegorz i Krystian oraz szwagierka Nela wraz z mężem.
Jutro, 2 marca, urodziny obchodzi nasza kochana mama Halina Fekser. W dniu urodzin, mamo moja, niech się śmieje buzia twoja. Niech ci znikną troski, złości, żyj w zdrowiu i miłości. Do nóg twoich padam i życzenia tobie składam. Żyj mi, mamo moja miła, byś szczęśliwa w życiu była, byś nie zaznała żadnej goryczy, tego ci twoja rodzinka życzy. Spełnienia marzeń życzą mąż Ryszard z dziećmi, Kasia, Lucyna i Rysiu wraz z wszystkimi wnukami.
Do solenizantek zaśpiywo Damian Holecki.
Życie jest jedno i jedna jest ona, ty znasz ją od najmłodszych lat. Dzieciństwa chwile, radość i czułość, to od niej bezcenny ten dar. To ona jest zawsze przy tobie, to ona tuliła cię tak. To dla niej zaśpiewać chcę dzisiaj piosenkę, co szczęście jej da. Mamo, dla ciebie jestem. To twa miłość dała mi dziś lepszy świat. Mamo, dla ciebie jestem. Kochać będę mimo dni i mimo lat. Mamo, dla ciebie Jestem. To dla ciebie bije serce cały czas. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię. Gdy płacze mama, to płacze i niebo, a smutek się dzieli na dwa. Gdy się uśmiecha, a twarz jej jaśnieje, blask słońca wypełnia znów nas. To ona jest zawsze przy tobie, to ona tuliła cię tak. To dla niej zaśpiewać chcę dzisiaj piosenkę, co szczęście jej da.
Śpiewamy wszyscy.
Mamo, dla ciebie jestem. To twa miłość dała mi dziś lepszy świat. Mamo, dla ciebie jestem. Kochać będę mimo dni i mimo lat. Mamo, dla ciebie jestem. To dla ciebie bije serce cały czas. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię. To, co dobre i co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię.
Kocham cię.
Dejcie pozōr terŏ w Czernicy. Tam miyszkŏ pan Lucjan Dressler, kery jutro bydzie świyntowoł 60. rocznica urodzin. Życzenia to szczególny sposób przekazania tego, jak wiele dla mnie znaczysz i ile Tobie zawdzięczam. 60. urodziny to czas korzystania z uroków życia, radości z wnuków oraz zbliżającego się wolnego czasu, pójście na emeryturę. To również idealny moment na realizowanie swoich pasji oraz inwestowanie we własne zdrowie. I tego Ci życzę: zdrowia, radości, miłości oraz opieki Matki Bożej. Pod życzeniami podpisuje się żona Kornelia.
A piosenka zaśpiywo Kola i Jula, „Życie to dar”.
Los jak ten wiatr niesie nas gdzieś, coraz mniej w tobie sił. Czegoś ci brak, to życie jak sen, to złudny pył. Przypomnij sobie swoje dziecięce dni, żadnych zmartwień, piękne sny. Posłuchaj, jak gra muzyka w nas i z nami tańcz.
Bo życie to dar, nie zmarnuj go na smutki i żale, walcz. I żyj, jak się da, śmiej się i płacz, dziś do nas należy świat. Bo życie to cud, na gorzkie dni miód, zostało nam tyle pięknych chwil. Dobry Bóg dał nam największy skarb, życie to dar.
Każdemu z nas coraz trudniej ten świat zrozumieć i patrzeć w dal. Miłość to lek, a gdy kochasz, to wiesz, człowieka na więcej stać. Niech w sercach dziś orkiestra gra melodię tych najpiękniejszych lat. Jutro jest dzień, być może ten z najlepszych dni.
Bo życie to dar, nie zmarnuj go na smutki i żale, walcz. I żyj, jak się da, śmiej się i płacz, dziś do nas należy świat. Bo życie to cud, na gorzkie dni miód, zostało nam tyle pięknych chwil. Dobry Bóg dał nam największy skarb, życie to dar. Bo życie to dar, nie zmarnuj go na smutki i żale, walcz. I żyj, jak się da, śmiej się i płacz, dziś do nas należy świat. Bo życie to cud, na gorzkie dni miód, zostało nam tyle pięknych chwil. Dobry Bóg dał nam największy skarb, życie to dar.
Dejcie teroz pozōr w Rybniku na Piŏskach. 29 lutego swoje 79. urodziny świyntuje pan Benek Główka. Ale że w kalyndŏrzu w tym roku niy ma tyj daty, to winszować trza dzisiŏ. I za jego zdrowie szampana wypić. Benku, w dniu twoich urodzin życzę ci dużo zdrowia, szczęścia, radości, miłości u boku ukochanej żoneczki oraz wiele łask Bożych na dalsze lata twego życia. A to, że jesteś w tym wieku, nie martw się, bo to świadczy o człowieku i tak trzymać. Tego wszystkiego życzy ci siostra Adela.
Solenizantowi zaśpiywoł Mirek Szołtysek.
I rączki falują balkony, o, tak! I raz, i dwa. I tutaj to samo. Krzywo. Raz. Jak się masz, kochanie? Tak, tak. Pięknie, elegancko. Raz i dwa. Raz i dwa. Pięknie.
Wciąż sie przypōminōm tyn dziecięcy bajek świat. Właśnie wtedy jako bajtel sie zaczęło to. W piaskownicy sie bawiłaś, nie zapōmna tamtych dni. Byłaś skromno jak okruszek, uwierz mi. Oczka roześmiane, jak świetliki w letni czas. To już wszystko się rodziło, mając pora lot. Twoje myśli już kochałem, dzisiej wierzyć możesz mi. Byłech blisko już przy tobie, tak jak dziś. O! Dzisiej razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Kożdo chwila dzielić wciąż na dwa. Tego pragniesz ty i ja. Dzisiej razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Dziś minęły lata od dziecięcych naszych dni, ale jedno pozostało, nojważniejsze tu. Czego w życiu czasem mało, żeby były piękne dni, to jest miłość i nadzieja, uwierz mi. Dzisiej razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Kożdo chwila dzielić wciąż na dwa. Tego pragniesz ty i ja. Dzisiej razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie.
I wszyscy, kochani, śpiewamy!
Laj, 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 la, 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 laj, laj, la. Laj, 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 la, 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 laj, laj, la. Laj, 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 la, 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 laj, laj, la. Laj, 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 la, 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 la.
Laj, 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 la, la, laj, la. Laj, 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 la, la, laj, laj, la. Laj, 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 la, la, laj, laj, la. La, la, laj, la, la, laj, la, laj, la. Dzisiej razem już tak musi być. Kochać, płakać i beztrosko żyć. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie. Wszystko to dziś ofiaruję ci, bo razem łatwiej nam jest iść przez życie.
Teraz posłuchajcie życzeń urodzinowych, kiere lecōm do Połōmie. Tam miyszkŏ pan Józef Salamon, kery 26 lutego ôbchodziōł swoje 60. urodziny. Gdy się ma 60 lat, to wciąż piękny jest ten świat. Trudne sprawy załatwione, dzieci poszły w swoją stronę, wnuki rosną, rozrabiają, swego dziadka uwielbiają. Teraz niech ci zdrowie służy w dalszych latach twej podróży. Miłej, pełnej przyjemności, w dobrobycie i miłości. Najserdeczniejsze życzenia z okazji 60. urodzin składają żona Marysia, córka Ania z mężem, syn Paweł z żoną oraz wnuki Ewunia, Zosia, Marta i Janek. A do życzeń dołączają się teść i szwagierka.
Zaś te życzynia polecōm do Radoszōw. 26 lutego swoje 70. urodziny obchodziła pani Krystyna Hartman. Dziś jest dla nas ważna data, bowiem mamy jubilata. Gdy się ma 70 lat, to wciąż piękny jest ten świat. Trudne sprawy załatwione, dzieci poszły w swoją stronę, wnuki rosną, rozrabiają, swoją babcię uwielbiają. Ciężka praca się skończyła i jest perspektywa miła. Czas do pracy cię nie goni, można miło go roztrwonić. Wciąż masz zdrowie, silne ciało, dbanie o nie się przydało. Teraz niech ci dobrze służy w dalszych latach twej podróży, pełnej przyjemności, w dobrobycie i miłości. Te życzenia składają wnuczka Kasia z mężem, wnuk Piotr z Agnieszką i syn Roman z żoną.
Mam dla ciebie dziś, kochanie, prezent, bo to przecież urodziny twoje są. Dam ci tak od serca, dam najszczerzej bukiet mych dobrych słów i spokojny dom. Dam ci bukiet mych słów, a w środku klucz do szczęścia bram. Miłość, co trwa, każdego dnia ci dam. Obsypię cię złotem mych ust i rąk. Kochanie, dziś twe urodziny są. Mam dla ciebie dziś wspaniały prezent. Nie myśl, że to tylko tak do roku raz. Chcę, byś tak wierzyła, jak ja wierzę. Miłość to taki cud, który wiecznie trwa. Dam ci bukiet mych słów, a w środku klucz do szczęścia bram. Miłość, co trwa, każdego dnia ci dam. Obsypię cię złotem mych ust i rąk. Kochanie, dziś twe urodziny są.
Obsypię cię złotem mych ust i rąk. Kochanie, dziś twe urodziny są. Kochanie, dziś twe urodziny są.
Te życzenia skierowane są do pana Alfreda Brzezinki, kery miyszkŏ w Rydułtowach przy ulicy Strzelców Bytomskich, a 24 lutego świyntowoł swoje 75. urodziny. Choć pamięć nas nie zawodzi i my nie sōm tacy młodzi, dużo zdrowia ci życzymy i dziś 100 lat winszujemy. Coby latka tak leciały i do setki dotrzymały. Dostojnemu jubilatowi dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz opieki Opatrzności Bożej życzą cołkŏ familijŏ Pytlik z Gaszowic i familijŏ Damek z Jejkowic.
Jŏ tyż mōm wielkõ przijymność przekazać jeszcze jedne życzynia panu Alfredowi, kery 24 lutego ôbchodziōł 75. urodziny. Życzymy ci szczęścia, by każdy dzień przynosił radość. Radości, by uśmiech nie znikał z twojej twarzy. Uśmiechu, by przeganiał zmartwienia, beztroski, by żyć w pomyślności i zdrowiu. Pomyślności i zdrowia, by realizować marzenia. Spełnienia marzeń, by odnaleźć szczęście. Życzenia składają żona Eryka, córki Bożena i Iwona z mężami, wnuczki Wioleta i Aleksandra z mężem, Sonia z Kamilem i Żaneta oraz prawnuki Julianna, Alan i Laura.
Czasem jest żech taki sōm i niy wiym, jak mōm dalij żyć. To ôna dŏwŏ mi swõ dłōń i pōmŏgŏ mi sie śmiŏć. Kiedy czasem mroźnŏ noc, na niebie gwiazdka budzi się, zagląda w dusza moja mi, jak wiedziała, co jŏ ôd nij chca. Ave Maria, nieraz już na świecie dokonałaś cud. Ave Maria, Twoja siła i miłość będzie po wieki trwać. Ave Maria, te uczucie jest twarde jak modlitwy moc. Ty znasz cienie i światła blask, choć po policzku twym spływają łzy. Cień nadziei od niej mom i światłość jej, którą znam, prowadzi mnie przez tyle lat. Tak mi jest tu dobrze z nią. Kiedy czasem w mroźną noc na niebie gwiazdka budzi się, zagląda w dusza moja mi, jakby wiedziała, co ją od niej chcę. Ave Maria, nieraz już na świecie dokonałaś cud. Ave Maria, Twoja siła i miłość będzie po wieki trwać. Ave Maria, te uczucie jest twarde jak modlitwy moc. Ty znasz cienie i światła blask, choć po policzku twym
No i tōm piosynkōm kōńczymy nasz dzisiejszy program. Żegnōmy sie z wami do przyszłego tydnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Andrzeju, wiosna idzie. Kobiety rozkwitają.
Ja wiem, wiem.
No.
8 marca już za tydzień, trzeba już kwiŏtki szykować, trzeba już zamówić.
Szykuj się. No.